Jak się idzie?
Miesiącami byśmy czekali.
Dobra, wchodź, Patryś. Znajdź sobie takie miejsce do, do zatrzymania się, bo tu żeby, żeby kolejny przepuścić, wiesz? Oskar, jak tam? Co chcesz powiedzieć mamie i tacie? Nie wiesz? Bo to się nagrywa. A sobie za dziesięć lat, jak będziesz to oglądać?
Żałuję.
<laughs> Trzeba było zostać w domu, tak? Trawę mi skosić.